TikTok. Sekrety sukcesu w krótkich filmach. cztery kropka dwa Wizualna tożsamość. Rozdział znak podkreślenia tekst. Zagadnienia. cztery kropka dwa kropka jeden Jak dbać o estetykę profilu. cztery kropka dwa kropka dwa Projektowanie spójnych miniatur i tła. cztery kropka dwa kropka trzy Podsumowanie. Dbanie o estetykę profilu na TikTok jest kluczowe dla przyciągania nowych obserwujących i budowania silnej marki. Oto, jak skutecznie zarządzać estetyką swojego profilu. Profilowa zdjęcie. Wybór zdjęcia. Wybierz zdjęcie profilowe, które jest wyraźne, profesjonalne i dobrze reprezentuje Twoją markę. Powinno być łatwo rozpoznawalne nawet w małej wersji, więc unikaj zbyt szczegółowych obrazów. Spójność. Utrzymuj spójność w zdjęciach profilowych na różnych platformach społecznościowych. To ułatwia rozpoznawanie Twojej marki i buduje jej tożsamość. Opis profilu. Klarowność. Twój opis powinien jasno komunikować, czym zajmuje się Twoja marka, jakie są jej wartości i co oferuje odbiorcom. Staraj się być zwięzły, ale informacyjny. C T A, Call to Action, dodaj wezwanie do działania, takie jak link do strony internetowej, hasło do wyzwania lub informacja o nadchodzących wydarzeniach. Możesz używać Linktree do zarządzania wieloma linkami w opisie profilu. Estetyka ogólna. Kolorystyka, używaj określonej palety kolorów, która jest spójna z identyfikacją wizualną Twojej marki. Kolory powinny być używane konsekwentnie w zdjęciach, filmach i opisach. Styl wizualny, wybierz styl wizualny, który najlepiej oddaje charakter Twojej marki. Może to być minimalistyczny, żywy, elegancki lub kreatywny styl, w zależności od tego, co najlepiej pasuje do Twojej marki. Przykłady narzędzi i programów. Canva, doskonałe narzędzie do projektowania grafik na profilowe zdjęcia i inne elementy wizualne. Canva oferuje szablony i opcje dostosowywania, które pomogą utrzymać spójność wizualną. Adobe Spark, narzędzie do tworzenia i edytowania wizualnych treści, które umożliwia łatwe tworzenie profesjonalnych grafik i filmów. Adobe Illustrator, zaawansowane narzędzie do projektowania grafiki wektorowej, które można wykorzystać do tworzenia unikalnych logo i elementów wizualnych. Miniatury i tła są kluczowe dla przyciągania uwagi i utrzymywania spójności wizualnej. Oto jak skutecznie projektować te elementy. Miniatury filmów. Wyrazistość. Miniatury powinny być wyraźne i dobrze odzwierciedlać zawartość filmu. Wybieraj klatki, które są najbardziej reprezentatywne i przyciągające wzrok. Spójność tematyczna. Używaj podobnych kolorów, fontów i układów w miniaturach, aby stworzyć spójny wygląd dla wszystkich Twoich filmów. Może to obejmować używanie określonych filtrów lub ramek. Tekst i grafika. Jeśli dodajesz tekst do miniatur, upewnij się, że jest czytelny nawet w małym rozmiarze. Unikaj zbyt wielu słów i skup się na kluczowych informacjach. Tła profili. Projektowanie tła. Ustal spójne tło, które będzie dobrze współgrało z resztą estetyki Twojego profilu. Może to być grafika, zdjęcie lub kolor, który odzwierciedla Twoją markę. Responsywność. Upewnij się, że tło wygląda dobrze na różnych urządzeniach i ekranach. Sprawdzaj, jak prezentuje się na telefonach i komputerach, aby uniknąć problemów z formatowaniem.
Przykłady narzędzi do projektowania. Figma – narzędzie do projektowania interfejsów, które pozwala na tworzenie estetycznych miniatur i tła. Umożliwia współpracę i wprowadzenie precyzyjnych poprawek. Piler – darmowy edytor zdjęć online, który oferuje narzędzia do edytowania zdjęć profilowych i miniatur filmów. Idealny do szybkich poprawek i dostosowań. Snappa – narzędzie do tworzenia wizualnych treści, które oferuje szereg szablonów i narzędzi do projektowania profesjonalnych grafik i miniatur. Dbałość o estetykę profilu na TikTok oraz projektowanie spójnych miniatur i tła jest kluczowe dla budowania silnej wizualnej tożsamości marki. Jasne i profesjonalne zdjęcia profilowe, spójne opisy oraz przemyślane wykorzystanie kolorystyki i stylu wizualnego pomogą wyróżnić Twoją markę. Odpowiednie narzędzia, takie jak Canva, Adobe Spark i Figma, mogą wspierać tworzenie estetycznych i spójnych treści wizualnych. Dbanie o detale wizualne nie tylko przyciągnie uwagę, ale również pomoże w budowaniu rozpoznawalności i lojalności wobec Twojej marki na TikTok. TikTok. Sekrety sukcesu w krótkich filmach. cztery kropka dwa Wizualna tożsamość. Rozdział znak podkreślenia tekst.